Osoby zbierające grzyby często wstają bardzo wcześnie i wyruszają w poszukiwaniu urodziwych okazów. Podobnie jak pan Mirosław, który codziennie znajduje kilkadziesiąt, a niekiedy kilkaset grzybów. Takie okazy jak ten zdrowy prawdziwek o średnicy kapelusza trzydziestu centymetrów oraz czterdziestocentymetrowej wysokości znajduje kilka razy w roku i jak każdy koneser zbierania grzybów ma swoje miejsca.
Grzybiarz nie, nie powie, gdzie one rosną, ale zawsze w tym samym miejscu. Takie właśnie olbrzymy rosną w tym samym miejscu rok w rok.
Zamiłowanie do zbierania grzybów oraz niezbędną do tego wiedzę grzybiarze najczęściej zdobywają już we wczesnych latach dzieciństwa.
Ja już mam to od dziecka, po rodzicach. Ojciec ze mną właśnie chodził na grzyby, pokazywał, jak je zbierać. No i tak to ta pasja została.
Zebrane grzyby przygotować można na wiele sposobów.
Suszę, przeważnie prawdziwki. E, Prawdziwki i zaprawiam, no i smażę, i mrożę na zimę. Bardzo dużo mam zamrożonych grzybów. No suszone to są dopiero pierwsze. I no marynuję tak jak, jak ogórki.
Nie wszyscy zbierają jednak grzyby na własne potrzeby. Niektóre osoby sprzedają swoje zbiory przy ulicach bądź na targowiskach, pomimo iż sprzedaż grzybów przy ulicach jest niezgodna z prawem.
Większość osób, która prowadzi handel grzybami świeżymi, ustawia się w parku miejskim przy ulicy Sobieskiego i z murku tymi grzybami handlują. Jest to zabronione, tak? Taka osoba może zostać ukarana mandatem karnym od dwudziestu do pięciuset złotych. Bierzemy pod wzgląd wiek tych osób i na początek y, zaczynamy osoby te tylko pouczać, ale jeśli te pouczenia nie będą odnosiły pożądanego przez nas skutku, no funkcjonariusze sięgną po, sięgną po bloczek mandatowy.
Niezbędne jest posiadanie od osób, które handlują grzybami, specjalnego atestu. Wydaje go między innymi Sanitarna Stacja Epidemiologiczna za opłatą sześć złotych. Atest ważny jest przez czterdzieści osiem godzin po jego wydaniu i zawiera podstawowe informacje.
Nasz klasyfikator bądź grzyboznawca podpisem na ateście stwierdza, jaki to jest gatunek grzybów, gdzie grzyby zostały zebrane i w jakiej ilości. Stwierdza, że należą one do konkretnego gatunku i że są jadalne.
Większość grzybów kończy jednak jak ten borowik szlachetny.
I co z tym grzybem teraz będzie?
No co, <laughs> do garnka <laughs> i już.
Bez względu na to, czy zbieramy grzyby ze względów hobbystycznych czy handlowych, niezbędna jest doskonała znajomość ich rodzajów. Dlatego lepiej upewnić się co do gatunku grzybów, zwłaszcza gdy nimi handlujemy.